Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i witam Was w kolejnym odcinku Kawy, Rozmówek, Planszówek. Witam Was w tym wyjątkowym stay at home, zostań w domu, hashtag zostań w domu, ale bez przesady, hashtag ogramy wirusa i tak dalej. W tym specjalnym odcinku Kawy, Rozmówek, Planszówek nagrywam go dzisiaj z mojego domu i nagrywam go dzisiaj wcześnie rano, <laughs> zanim jeszcze cała reszta rodziny zeszła na dół. Na zegarku jest 6:40, więc jak oglądacie to w okolicy 6:40, to czuję, co wy teraz czujecie. Może widać to w mojej twarzy, może widać to w moim głosie. Na pewno widać to w pełnym kubku kawy. Żadnej wody, tylko mocnej kawy. Nutka mleka tylko. Ech. Co tam u was w tym okresie koronawirusowym? Jak widzicie, my teraz na naszym kanale wrzucamy coś troszeczkę rzadziej, ale z drugiej strony chyba ten dłuższy filmik, gdzie Przemo z Izą w zeszłym tygodniu pokazują wam kolekcję, wam się podobał. Iza kazała przekazać, że tak naprawdę to nie, że Przemo jej pozwala grać w różne rzeczy i jak ona chce grać w grę przygodową, to oni mogą zagrać w grę przygodową. Więc tak przekazała Iza. Tylko Przemo napisał, ale to Iza przekazała. Ufam, że to Iza przekazała. Także nie martwcie się, według Przema wszystko jest u Izy ok. W dzisiejszym odcinku pokażę wam trzy gry. Może więcej, ale na pewno trzy. Zobaczymy, na co mi pozwoli czas i na co mi pozwoli rodzina tutaj. Czyli Maracaibo, Włościan i Yokai. Różna skala, różny kaliber. Co jest ciekawe, to to, że każda z tych gier, ale nie chcę skłamać teraz, ma wariant solo. Tak, to nie, poczekajcie, ta jest w ogóle kooperacyjna, więc może chyba można spróbować grać solo, a te dwie mają duże gry, które mają wariant solo. I tak naprawdę zaczniemy od największej, od najgorętszego hitu, jaki mamy, czyli od Maracaibo. Maracaibo jest to gra, która jest autorstwa pana Aleksandra Pfistera i teraz nie będę szukał, co on robił, ale robił już jakieś gry, więc byłem zajarany tą grą. W ogóle opowiem wam troszeczkę może. Jest to gra, która jest wydana w Polsce przez Fishbone Games. Jest od 1 do 4 graczy. Jeśli jeszcze jej nie ma na akcji Ogramy Wirusa, to niedługo powinna być. I przypominam przy okazji, wciąż ogrywamy wspólnie wirusa, ogramywirusa.pl. Możecie wspierać wydawców, wspierać swój dobry czas i wspierać walkę służby zdrowia z wirusem. A więc opowiem wam troszeczkę o Maracaibo. Nie będę tutaj przedstawiał wam wszystkich zasad, ale teraz zaraz powiem dlaczego. A więc Maracaibo. Mój pierwszy kontakt z tą grą był taki pewnie jak w większości osób, czyli gdzieś ją widziałem w zapowiedziach i w takich topkach, czy w listach najgorętszych gier zeszłorocznego Essen. Tak było. I już wtedy na tych targach, zresztą gdzieś w korytarzu, Spotkałem wydawcę i już wtedy wiedziałem, że oni to będą wydawali. Tak mi powiedział, wtedy mówię, okej, fajnie, gratuluję, dużo się o tej grze mówi. I mój pierwszy kontakt po okładce tego Maracaibo był bardzo pozytywny. Tak? Czyli widziałem tylko to. Wiadomo, widziałem, że to jest, jaki to jest autor, co się dzieje. Troszeczkę poczytałem i stwierdziłem, o, to będzie takie euro, ale takie lżejsze, albo taka rodzinna gra z dużym plusem. Takie były moje pierwsze odczucia, takie były moje pierwsze myśli. Drugi mój kontakt z tą grą to było po rozłożeniu i po poznaniu zasad. I to był kontakt najgorszy z tą grą. To był najgorszy mój kontakt z tą grą. I tak naprawdę jakbym teraz wam wyłożył tą grę i ją pokazał i wy byście spróbowali poznać zasady, szczególnie jeżeli chciałbym uczciwie przekazać, w miarę uczciwie przekazać to, co się tutaj dzieje, to byłoby ciężko. To znaczy mogłoby być ciężko, o tak powiem. Mogłoby być ciężko mi? Nie. Mogłoby być ciężko wam? Na pewno byłoby mi ciężko. Więc jest to gra, w której na początku ten pierwszy kontakt był wyzwaniem, przynajmniej dla mnie. I teraz trzeci kontakt jest najważniejszy, czyli jak już zagrałem, jak już poczułem, co tu się dzieje. I to był bardzo pozytywne, to było bardzo pozytywnym zaskoczeniem, więc taka <clears throat> sinusoida moich odczuć była taka, że tak tu, potem w dół i potem w górę jeszcze więcej niż było na początku. Co to jest za gra? To jest ciężka gra euro z elementami pewnymi fabuły, z wyczuwalnym, ale nie zbyt mocnym, ale wyczuwalnym klimatem, w dużej mierze oparta na zarządzaniu ręką kart, która przekłada się, ta zarządzanie ręką kart przekłada się na moje budowanie mojego własnego silniczka, który nie jest abstrakcyjny, ale jest związany z tym, co się dzieje na planszy, na torze, po którym jedziemy. Jeśli ten opis Wam nie podobał się, no to może nie warto. Możecie przeskoczyć dalej do tego, jak mówię o włościanach, ale moim zdaniem warto. Nie, jeżeli ktoś się boi, że to jest duża gra, okej, rozumiem to. Jeżeli ktoś się boi, że to jest eurogra, w związku z czym pod kątem wizualnym tutaj niektóre elementy, że tak powiem, będą może troszeczkę kuły w oczy. Ale mechanicznie. Po pierwsze, jesteśmy na dużej planszy, na której płyniemy naszymi statkami. I płyniemy statkami, wykonując okrążenia, tak, od portu do portu, bodajże do Jamajki. I to jest motyw delikatnie nawiązujący do tego, co jest bardzo fajne w Great Western Trail, gdzie mamy szlak, na którym mamy miejsca kluczowe akcji, mamy mniej kluczowe miejsca, trochę przeszkody i tak naprawdę każdy decyduje, jak szybko go przejedzie. Tutaj jest o tyle inaczej, że mamy na każdym polu mogę coś zrobić. Ruch krótki lub długi tutaj ma, i to ja wybieram, jak długi ruch robię.
Ale no ciężko jest, chcę robić krótsze ruchy, chcę robić więcej rzeczy i gdy jeden z graczy już dojdzie do końca, a to takie dopłynięcie do portu jest na końcu delikatnie spowolnione, to wówczas cała runda się kończy dla wszystkich i punktujemy. I tak punktujemy 4 razy. I ten ruch na planszy jest naprawdę bardzo fajny, dlatego że ścigamy się o kafle, o pewne pola, ścigamy się o pewne miejsca, ale uwaga, to nie koniec. Na tej planszy, jeżeli dobrze rozegramy naszą rękę, to tam się zaczynają powolutku pojawiać nasi ludzie, nasze pionki, nasze pola. I tutaj czujemy Great Western Trail, jeżeli ktoś grał, jak ktoś nie grał, to ok. Tam budowaliśmy swoje budynki na szlaku, a tutaj w jakimś miejscu, które już jest, dokładamy nasz pionek i nasza karta nam mówi, co tam się dzieje z tym pionkiem. I możemy dzięki temu zbudować sobie fajne, fajne kilka opcji, żeby przez nie przepłynąć. Więc pierwsza rzecz, jaką karty robią, gdy już je kupimy, a nie są, to nie tanio je kupować, to one mogą nam zapewnić jakieś pole akcji na planszy. Ale to nie jest najczęstsza rzecz. To nie jest najczęstsza rzecz. Po drugie, karty, które mamy w ręku, one są surowcami. Płacimy za rzeczy, tak? Dopływamy gdzieś, jest jakiś taki kafelek zadania, jakiejś misji, jakiejś lokacji i chcemy zapłacić, żeby coś dostać i wówczas na karcie są surowce, więc musimy skupić się, które karty odrzucić, które zachować. Fajny motyw zawsze. Albo czasami chcemy, płacąc ten surowiec, odblokować sobie coś na naszej planszetce. Każdy ma planszetkę, gdzie ma jakieś rzeczy, ale fajne jest to, że mamy planszetki, gdzie robimy swoje rzeczy, mamy swoje zestawy kart, ale patrzymy wspólnie na tę planszę. To jest fajne, tak? Nieraz w tych grach karcianych, które też lubimy, my bardzo lubimy z żoną na przykład Race for the Galaxy i no tam troszeczkę każdy sobie rzepkę skrobie, a tutaj każdy sobie, ale duże znaczenie ma ta wspólna plansza i ten nasz wyścig. Więc to jest druga rzecz. I trzecia rzecz, karty po prostu budujemy i one nam dają punkty, zniżki, jednorazowe premie, długotrwalowe premie, one się ze sobą kombują, pokrywają, więc dużo zarządzania kart, co lubię, powiązane z tym ruchem na planszy, tak i z rozwojem swoich własnych planszetki akcji. Duża gra, solidna i tak jak powiedziałem, ma też element fabularny. Tych kart jest tutaj dużo, jest ponad 150, ale są karty, które odnoszą się do jakichś wydarzeń i wówczas na planszy coś się pojawia i tam jest jakieś dodatkowe pole z jakąś fabułą, delikatną, tak? Więc to też jest ciekawe, że coraz częściej autorzy nawet takich euro ekonomicznych gier chcą wpleść gdzieś jakąś historię, jakiś wątek fabularny. Fajne, to mi się podoba. Tutaj oczywiście to nie jest kluczowe, tak? To jest smaczek. Może mniej odczuwalny niż na przykład w Abominacji, gdzie ten klimat był mocny, tak? Ale bardzo polecam. Jeżeli ktoś lubi cięższe eurogry, jeżeli ktoś lubi cięższe gry karciane i nie boi się, że w tych grach karcianych pojawią się plansza i jakieś tam inne elementy, I nie boję się, że tutaj zasad jednak jest sporo. To naprawdę to będzie gra, która długo z waszego stołu nie zejdzie, albo inaczej, jak wam się spodoba, to wiele godzin można nad nią spędzić, żeby ją poznawać, rozwijać, doskonalić. W ogóle zastanawiam się, co sobie myślą o mnie sąsiedzi. Czy oni sobie, czy ktoś mnie widzi, jest, ktoś mnie może widzieć. <laughs> I co sobie myśli? O 7 rano jakiś gościu rozstawił sobie lampy i coś opowiada. Jak nas wypuszczą z kwarantanny, to ich lepiej postaram się poznać i zapytać, czy widzieli i co sobie myśli. Zresztą nabożeństwa mamy tutaj online, więc może już wcześniej widzieli. Druga gra, o której chcę powiedzieć dzisiaj, to Włościanie. Włościanie to gra karciana. Też. Jest to gra karciana od UV Games. Jest to gra karciana, w której mamy od razu parę dodatków, tutaj w tym samym pudełku. I jest to gra karciana raczej prosta. Raczej prosta. Nie jest bardzo prosta, ale myślę, że można mieć tutaj pewne odczucia takie dłuższej, niekoniecznie chyba dużo cięższej, ale dłuższej mini cywilizacji, gdzie no trochę bardziej nie wiem, czy kojarzycie mini cywilizację, to jest taka gra, którą ja popełniłem i u nas kiedyś rozdawałem, o, dzieci na górze się śmieją. To jest gra, którą ja kiedyś popełniłem i dawaliśmy jako gratis, można też ją kupić. I Włościanie to jest gra, w której zarządzamy ręką kart, ze wspólnej puli pozyskujemy nowe karty i też każdy buduje sobie swój zestaw kart. Po prostu. Mamy tutaj karty bezpośredniej interakcji, mamy też dodatki, które nam tą grę utrudniają, ale trzon mechaniczny jest taki. Rozwijam sobie swój silniczek na dwa sposoby. Chcę rozwinąć sobie to, ile kart dobieram i rozwinąć to, ile kart buduję. To są dwie rzeczy. Mam rękę kart i ona też ma jakieś swoje limity, więc to nie jest tak, że chcę tylko dobierać i kiedyś tam coś zbuduję, tylko chcę w miarę równomiernie. Chcę trochę więcej dobierać, trochę więcej budować, trochę więcej dobierać, trochę więcej budować. To jest po pierwsze. Po drugie, są karty, które są kluczowe dla mojej ścieżki rozwoju. Albo inaczej, ważne dosyć, ponieważ im dalej w takim łańcuchu się rozwinę, bo karty mają wymagania. Wiele kart po prostu mogę kupić. Wiele kart ma wymagania takie ogólne, bo jest wspólna pula kart i zawsze tam mogę kogoś pozyskać. Więc żeby zbudować coś, muszę mieć coś innego. Tak wyobrażamy to sobie. Ale są karty, które mówią, że żeby coś zbudować, to muszę mieć to i muszę mieć to. A czasami muszę mieć to i wcześniej to i wcześniej to. I taka karta trzecia, czwarta w ciągu produkcyjnym już jest naprawdę kusząca. I teraz mój przeciwnik może ma taki ciąg, pojawia się coś, zabieram to. Nie chcę, żeby on to miał. Ale uwaga, jak ja to zabieram, to albo to muszę zbudować i to nie jest łatwe, bo nie mam tych wymagań, ale uwaga, jeśli nie mam wymagań, nie spełniam ich, to płacę. Jeśli mój przeciwnik, żaden z przeciwników nie spełnia tych wymagań, płacę do banku. A jeżeli on spełnia je, płacę jemu. A jeżeli ja spełniam, płacę sobie. Z banku.
Więc kombosy, silniczki. I ostatnia ciekawostka z tą kartą, już sobie cały czas wyobrażamy, jest mój przeciwnik, jest moment, on ma swój ciąg produkcyjny, ja chcę mu coś przekazać, ja chcę mu coś zabrać albo nie zabrać, tak, przykładowo. Ale jak nie będę chciał kupić tej karty, bo nie chcę mu płacić i nie potrzebuję jej, tylko ją zabrałem <laughs> ze złości, to ja będę niejednokrotnie płacił kartą za coś. I płacę tą kartą z powrotem do puli kart, które wrócą. Czyli ja może nie zabieram mu to na zawsze raczej, tylko na jakiś czas. To wróci. Nawet jak ty się skupisz, co ja mam, to może wiesz, kiedy to wróci mniej więcej. Dobra. Więc to jest to. Budujemy sobie drzewka, takie proste. Zdobywamy pieniądze, napędzamy sobie silnik zdobywania tych pieniędzy, które jest, czyli punktów. Dwa razy w trakcie gry punktujemy, niektóre rzeczy punktują dwa razy, niektóre rzeczy tylko na końcu i też wtedy trzymam sobie to w ręku, albo na przykład odkładam na stos i wróci później. I to jest fajne też, mam fajną kartę w ręku, ona leży pod mój silnik, to ja nie muszę jej zagrać lub odrzucić, ale mogę ją zagrać albo odłożyć i ona później wróci. Prawdopodobnie i prawdopodobnie jak wróci, to będę w stanie ją zdobyć. A jak ktoś inny ją kupi, to ja też na tym zarobię. Więc mamy też tutaj rzeczy takie, bo tutaj ja Wam opisałem taką pewną pośrednią interakcję, ale ona nie jest ona nie jest niechcący. To nie jest tak, że tam czasem zajrzę, co się u Ciebie dzieje. Chcę wiedzieć, co się u Ciebie dzieje. Mamy też dodatki i karty, które wprowadzają tej interakcji bezpośredniej więcej. Tak? No, ja Ci w tym momencie zabieram kartę z ręki, tak? Albo kartę, którą Ty w tej rundzie dobrałeś, a ja mówię nie, ja ją zabieram, tak? Albo Ty coś tam masz, nie, ja to poproszę. Więc to też jest, jeżeli tego szukacie. I to też jest taka opcja, tak? Bo to jest pakiet dodatków, który zawiera tam ileś tam kart. Poczekajcie, szybka matma. 20, 34 karty, jakieś tam 3 znaczniki, 4 kafle przekładek, tak? I jeszcze 17 kart i jeden kafel do gry mini Włościanie. No więc sporo jest od razu rzeczy, w które wchodzimy w tym pudełku. Więc to są Włościanie. To nie wygrywa w moim sercu z moimi najmocniejszymi hitami karcianymi w moim życiu, ale jest przyjemne i fajnie się gra. Tak jak mówię, jeżeli ktoś z Was kojarzy mini cywilizację, to bym powiedział, że to jest taka mini cywilizacja z plusem. Jeżeli ktoś z Was nie kojarzy mini cywilizacji, to polecam skojarzyć. Tania, prosta, szybka <laughs> karcianka. Przepraszam, że robię reklamę swojej własnej gry w trakcie reklamy innej gry, ale reklamę tej gry też robię i też ją polecam. Nie każdemu się pewnie spodoba, znaczy klimat tutaj jest taki przystępny, ja bym powiedział. No inaczej, on jest nie tyle przystępny, bo akcja jest po zarazie, ale nie musimy o tym mówić teraz.
Budujemy swoje osady, swoje miasta, swoją dzielnicę, tak, swoje królestwo. Jest taki dosyć, jak widzicie, prosty, tak, prosty, z takie grafiki trochę typu flat, czyli tam nie ma, nie próbujemy jakoś bardzo tej głębi pokazać, że jak ktoś stoi, to za nim jest jakiś jego dom i za nim jakieś pole, tylko jest po prostu jedna postać i próbujemy wyczuć, dlaczego ona tak działa i zależności między kartami nam ten temat delikatnie podbijają. Włościanie od Juwi, dziękuję i polecam. Yokai. Yokai. Odwieczna walka trwa. Cztery rodziny duchów darzą się nienawiścią od pokoleń, a waszym zadaniem jest przywrócenie spokoju i harmonii wśród nich. Yokai jest to gra kooperacyjna, więc pewnie można grać w nią solo, ale aczkolwiek tutaj zabawa polega na prawdziwej kooperacji. <laughs> Na prawdziwej współpracy. To znaczy na tym, że ja mam część informacji i ty masz część informacji. Niestety od razu zaznaczę, może nie tyle minus, tylko uwagę, albo dopowiem, że nie jestem przekonany, że instrukcja dokładnie opisuje te obwarowania tego, co możemy sobie mówić, a czego sobie nie możemy mówić. Tak? Ale załóżmy, że graliśmy dobrze. W Yokai mamy karty zakryte. Kładziemy je zakryte. I teraz na zmianę gracze będą podnosili dwie karty, oglądali je i myślicie sobie memo. Nie, spokojnie. <laughs> Odkładali te karty zakryte w to samo miejsce, czyli widzę, aha, tu jest zielony duch, tu jest niebieski duch. Dobra, uwaga. I teraz następnie coś muszę poruszyć. I teraz tak. Znalazłem w dwóch różnych miejscach dwa fioletowe duchy. Chcę je połączyć. Pamiętam to z poprzedniej rundy. Chcę coś zachachmęcić. Wiem, że te duchy obok siebie na przykład teraz są różne. Chcę je rozsunąć, tak? I ja tego nie mówię, ale mój przeciwnik zaczyna to kminić, patrząc na mój ruch. I po trzecie, w trzecim kroku odkrywam kartę podpowiedzi. Lub jakąś kartę z poprzedniej rundy odkrytą podpowiedzi wykładam. Karta podpowiedzi ma dwie funkcje. Po pierwsze, blokuje nam kartę, którą przykryliśmy. Po drugie, podpowiada. I ma trzecią funkcję. To nam odmierza czas i punkty. Ponieważ punkty, zaraz powiem o punktach. I mój drugi gracz, tak, mój współpracownik, odkrywa dwie karty i przesuwa. Może odkryć to, co ja, na przykład jedną z tych dwóch i zobaczyć, że skoro je połączyłem, tak, no to tutaj sprawdzi jedną, aha, to jest fioletowa, to druga też jest pewnie fioletowa. Ale może iść głębiej. Może pamiętać, że ja te dwie karty odkryłem wcześniej, prawda? Połączyłem je, nie patrzę na nie. Gramy dalej.
I ja tak ostatnio miałem. Z tyłu głowy pamiętam, tutaj jest coś, co jest parą, nie wiem jaką parą, ale drogą eliminacji złapię, że skoro tutaj zbieramy fioletowe, tam zielone, tu niebieskie, to tu były czerwone, nie muszę o tego wiedzieć, tylko ja to czuję w pewnym momencie, jak wiem coś czerwonego, że jest to tam przykładem. Bo celem jest, żeby karty z jednego koloru były obok siebie ostatecznie, prawda? Czyli ostatecznie przesuwamy te karty po to, żeby one były razem i nie możemy nigdy rozłączyć tych kart, które są na stole. Co oznacza, że chodzi oczywiście o memory, o rozkminkę tego, co zrobił drugi gracz i współpracę na tej płaszczyźnie, ale też o ruchy, które nam nie rozbiją wszystkiego. Bo to nie chodzi, żeby się rozbiec do czterech różne grupy, tylko właśnie, żeby tak się poruszać, żeby to wciąż wszystko było połączone ze sobą, tak? I tak, żeby nie blokować sobie nawzajem ruchów i tak dalej. Im więcej kart z tych podpowiedzi kart nie odkryjemy w ogóle, mamy więcej punktów. Mamy też punkty za karty, których jeszcze nie zagraliśmy, czyli już się odkryły, ale jeszcze nie zagraliśmy. Tak? To też za to są punkty, troszeczkę mniejsze. I troszeczkę mniejsze są punkty za to, że coś zagraliśmy i trafnie zagraliśmy. I bodajże jest 5 za nieodkrytą, 2 za odkrytą, 1 za poprawnie przykrytą. I sprawdzamy w tabelce, jak nam dobrze poszło. I to brzmi jak spoko gra i to jest spoko gra. To jest fajna gra kooperacyjna, gdzie jest kooperacja prawdziwa. Kooperacja taka trochę bez słów, taka kooperacja myśli, kooperacja uczuć, kooperacja... Myślę, że podobne odczucia były, w pewnym sensie oczywiście, w Hanabi, tak? Gdzie współdzieliliśmy informacje. Im nie możemy ich o sobie mówić i możemy jakoś naszymi uczuciami o nich sobie mówić. Może, jakoś tak. Więc to chyba w miarę podobnie jest w grze Mind, w miarę. Tam mamy karty w ręku i gramy do wspólnych kupek, nie możemy sobie nic mówić. To są ciekawe odczucia, tak? Myślę, że ta gra robi to fajnie. I oprócz tego mamy tutaj kilka wariantów, nie chcę skłamać ile, ale mamy kilka wariantów trudności, gdzie od razu możemy sobie to, co teraz Wam opisałem, moim zdaniem bardzo dobrze, ale możecie dopytać w komentarzu albo sprawdzić jeszcze gdzieś jakiś pełny gameplay. To mamy 5, nie, mamy, no okej, ja Wam opisałem pierwszy, czyli jeszcze dodatkowe 4 poziomy trudności, które w różny sposób nam coś tutaj specjalnymi zasadami bądź specjalnymi kartami utrudniają. Więc Yokai jest fajną rzeczą, jeśli szukacie czegoś do kooperowania. Teraz to może dobry czas, żeby na przykład z lokatorem, lokatorką, czy tam żoną, mężem, prawda, w domu sobie kooperować we dwójkę. Może bez słów. Może już wszystkie słowa padły. Może złe słowa padły. Może głupio przeprosić. Może już chcecie po prostu razem pomilczeć. <laughs> Yokai. Polecam? Polecam.
Polecam, szczególnie jeżeli Maracaibo będzie na Ogramy Wirusa, to polecam to z wzmożoną siłą polecania. Karcianka średniej trudności, prosta gra kooperacyjna, ciężka gra karciano-ekonomiczna. Wszystko warto mieć w swojej kolekcji, ale zależy wszystko od tego, czego szukacie. My w konkursie przekażemy Wam jakąś grę. Nie mam jej teraz ze sobą, nagrywam w domu, coś tam w biurze mam, ale przekażemy jakąś grę w konkursie. Piszcie jak wasze najlepsze doświadczenia planszówkowe. Opiszcie w tej kwarantannie, w komentarzu. I może być krótko. Zagrałem w to, było fajnie, bo tak. Ale może coś jak większego. Tak? Może coś ciekawszego, coś fajniejszego Wam się przydarzyło, więc wasze najlepsze doświadczenia planszówkowe w kwarantannie, dzielcie się nimi śmiało. Przypominam o gramywirusa.pl. Przypominam też o akcjach, które są, licytacyjnych akcjach, które odbywają się na Facebooku Ogramy Wirusa. Wystawiłem tam ostatnio grę. Ktoś się przyczepił, że była po angielsku. Ok, to wystawię niedługo jakąś po polsku, więc też możecie to obserwować. I życzę Wam udanej soboty, udanego weekendu. Niedługo długi weekend, za tydzień będzie jakaś kawa, jeszcze nie wiem jaka. I już pewnie niedługo wrócimy do nagrywania wspólnie z Przemkiem. Wszyscy jesteśmy zamknięci. Poziom zagrożenia zarażeniem w naszym wypadku, w waszym mam nadzieję też, jest już w tym momencie skrajnie niski, więc może będziemy w stanie w pracy obok siebie usiąść i coś nagrać. Ale na razie pewnie tak jak teraz, czyli w tych sobotnich filmach tylko. W międzyczasie pracujemy nad kolejną grą. Pewnie za jakiś czas coś Wam pokażemy i będziemy też o tym z Wami rozmawiać. I to chyba tyle. Dużo ogłoszeń. Trzymajcie się, piszcie w komentarzu planszówkowe wasze doświadczenie kwarantannowe. Kogoś wybierzemy i wyślemy mu z dwie gry konkursowo. W następnym tygodniu <laughs> wyłonimy zwycięzcę i pokażemy, co dostał. Czy dostała. Na razie, cześć.